A siema wszystkim. I lecimy przez Walim z Andrzejem. Tak wygląda.
Pierwszy kwiecień.
Pierwszy kwiecień niestety, no. Krążymy i krążymy. Tam, za, tam my zaszli, tu my zaszli, no ale co? Śniega kurczę powyżej kostek, no. Trzeba jechać na pokój się wysuszyć i potem dalej zobaczymy, co będziemy działać. Katastrofa. Zawsze na filmikach, że mówił, że nigdy nie przyjadę, jak będzie zima, a już kurde w listopadzie, że uciekł, a tu przyjąłem, przyjąłem i zaś mnie kurde nakryła zima, no. Drogi takie kurde jeszcze trochę to kurde będzie pełno błota pośniegowego. Auta przykryte. O, dziury. Ta ulica też chyba nie remontują za bardzo.
Nie no, jak Niemiec zostawił, tak jest do dzisiaj, nie?
<laughs> Tak?
No ja.
<laughs> To kostka tu jest.
To kostka, kuźwa, to niemiecka.
No dobra kostka, nie? Trochę kurczę tłucze. Stare niemieckie domy. Stare domy, ale okna wymienione. Dzwoni kolega. Teraz nie będę. Zakłady włókniarskie, mieliśmy się przejść, trochę pourbeksować, ale gdzie będziemy w śniegu chodzić? Z prawej strony Park Jordanowski. No i tak wygląda ten Walim dzisiaj. O, widzę, bankomat jakiś zrobili.
Tak jest.
A, a to z jakiego banku? Nie, nie wiadomo. Planet jakiś coś tam, coś tam.
A nie wiem, planet jakiś tam. Nie, nie wiem, nie.
<laughs> Wolna, my jedziemy w lewo do Rzeczki. Przed nami kościół Świętej Barbary, nie? To jest Świętej Jadwigi, a Barbary to jest tamty mniejszy.
Nie, Jadwigi. Tak, Barbary to jest tamten mały.
Aha, a chyba, że tak. Okej.
To jeszcze mur stał. Jak pierwszy raz my przyjechali, tu ten wielki mur stał w dwa tysiące szesnastym.
Tak, tak, tak. To była ściana, no.
A wie... ściana, znaczy się tak, no, z cegły. A potem w jednym momencie zaczęło się to rozpadać na drogę i stwierdzili, że zagrożenie stwarza. No i co? Rozebrać.
Rozebrać, rozburzyli.
Zburzyli go. O, ale bo widać już cegły na, na drodze czasami leżały.
No, bo to zostawili tą ścianę, bo tu był właśnie ten podobóz jeniecki, nie? W tym zakładzie, w tym budynku.
Aha, i na pamiątkę.
I to zostawili to jako pamiątkę jedną ścianę.
Aha. Ale nie, nie za bardzo dbali, żeby się nie rozleciała.
No nie dbali, no to się zaczęło już walić, no i...
No właśnie. No właśnie. Czym wyżej, tym więcej śniegu. Oczywiście sztolnie walimskie po prawej. Turystów zero. Pershing odleciał w czasie wichury, już go nie postawią. Postawią go coś?
Nie, chyba nie.
Nie chyba.
Chyba nie.
Patrzcie, jak wygląda. I rzeczka wita. Niestety śnieg po, pokrzyżował wszystkie plany. Wszystko przykryło. Jakoś będę musiał tu objechać jeszcze te parę dni, ale będzie ciężko, Andrzeju. Ale coś tam się pokombinuje. Ciekawe, czy się narciarze pojawią, ale to mówi, że wyciągi pozamykane już do końca, do końca marca podobno był sezon i zamknięte wyciągi. A może by się jeszcze kto skusił o tej porze roku.
No pewnie tak.
No.
Pewnie tak. Tam u góry to raczej już mało nie ma śniegu.
A.
A tutaj ten Bartek u Wiktora to nie wiem, czy go włóczy.
A.
Na pewno by jeszcze przyjechali.
No ja sobie przyjechali. Tacy, co jeżdżą na nartach, to cały rok mogą jeździć na narty. No. Patrz, jakie tumany, aż wiatr zawiewał. Kurczę, ten śnieg. Kurczę, superowo, no. Oj, będę pilnował pogody na drugi raz. Będę pilnował.
Tu wyciąg jest, ale trzeba, wątpię, żeby był otwarty. No nic, idziemy na kwaterę, znaczy ja idę na kwaterę. Coś zjeść, osuszyć się, a potem się zobaczy. Jesteśmy prawie na miejscu. To do następnego. Trzymajcie się wszyscy zdrowo. Siema.